Dzień dobry, dobry wieczór, a także dobry ranek, wspaniali ludzie, niezależnie od tego, w jakim zakątku świata będziecie mnie oglądali, a także niezależnie od pory dnia i nocy. Witam Was na codziennej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Zanim jednak zaczniemy, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz przechodzimy już do szczegółów. Cena bitcoina wynosi obecnie dwadzieścia tysięcy dwieście siedemdziesiąt siedem dolarów i osiem centów po wzroście o zero przecinek trzydzieści dziewięć procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest wzrost o cztery przecinek czterdzieści dwa procent. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc trzysta sześćdziesiąt osiem dolarów i dziewięćdziesiąt trzy centy po wzroście o jeden przecinek zero sześć procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest wzrost o dwa przecinek dziewięćdziesiąt sześć procent. Indeks Fear and Greed wynosi obecnie dwadzieścia sześć punktów i wzrósł od wczoraj o jeden punkt. No i z obszaru ekstremalnego strachu wkroczyliśmy w obszar strachu. Jak spojrzymy na kryptobomble, no to widzimy, że no praktycznie po połowie jest tokenów rosnących i spadkowych. Jeżeli chodzi tutaj o tokeny spadające, to prym wiedzie G M X ze spadkiem o siedem przecinek jeden procent. Na drugim miejscu jest X C N ze spadkiem o cztery procent, a na trzecim miejscu jest X D C ze spadkiem o trzy przecinek dwa procent. Natomiast jeżeli chodzi o tokeny rosnące, no to to prym wiedzie T W T ze wzrostem o cztery przecinek jeden procent. Na drugim miejscu jest M V ze wzrostem o trzy przecinek pięć procent, a na trzecim miejscu jest Uni, czyli Uniswap ze wzrostem o trzy przecinek jeden procent. A teraz przechodzimy już do informacji tutaj ze świata krypto, czy też z informacji, które mają wpływ na świat krypto. I widzimy, że liczba ofert pracy w U S A spadła w sierpniu o sześć przecinek dwa procent, co jest największym spadkiem od kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jest to drugi co do wielkości spadek w historii Ameryki. No i spadek liczby nowych miejsc pracy jest wczesnym sygnałem, że w gospodarce amerykańskiej może wzrosnąć bezrobocie w nadchodzących miesiącach. Jeśli bezrobocie wzrasta, to siła nabywcza ludzi spada, będzie wtedy mniejszy popyt na różne towary, bo ludzie będą kontrolować swoje wydatki, no a to w konsekwencji spowoduje spadek inflacji.
Natomiast historycznie spadek liczby nowych miejsc pracy był w dużej mierze skorelowany z ceną S and P pięćset i z wykresów widać, że S and P pięćset i liczba wakatów osiągnęły dno niemal w tym samym okresie w latach dwa tysiące trzy do dwa tysiące dziewięć i niedawnej bessy w dwa tysiące dwudziestym roku. Także oni sugerują, że tutaj jeszcze nastąpi znaczne pogorszenie na rynku pracy, no i to spowoduje spadki indeksu S and P pięćset, no a co za tym idzie również tutaj rynku krypto. W drugim artykule widzimy, że najgorszy scenariusz dla Bitcoina to trzy i pół tysiąca dolarów, tak twierdzi trader Gareth Soloway. No i według niego sprawy nie wyglądają dobrze. W niedawnym wywiadzie powiedział, że możemy stanąć w obliczu najgorszego scenariusza podobnego do ery tutaj bańki dotcom, kiedy wartość Amazona spadła o dziewięćdziesiąt pięć procent. No i jeśli tak się stanie, to najgorszy scenariusz dla Bitcoina no to jest spadek na trzy i pół tysiąca dolarów. Także tak tutaj twierdzi Gareth Soloway. No ale on też często zmienia zdanie, bo ostatnio jak mówił, że Bitcoin spadnie na czternaście dwanaście tysięcy, no to mówił, że zacznie już kupować Bitcoina do osiemnastu tysięcy, a teraz widzimy, że tutaj mówi, że no, troszkę kupi po trzynaście tysięcy, a później będzie dokupował w miarę spadków. Także tutaj znowu obniża swoje targety zakupowe, tak jak właśnie też Robert Kiyosaki. A tutaj widzimy, że Polkadot i Kusama spadają do historycznych dołków, ale zwiększają decentralizację. No i widzimy, że tutaj pomimo spadku ceny sieć Polkadot wciąż dynamicznie się rozwija i tutaj po opublikowaniu danych na temat usprawnień stakingu oraz tak zwanego współczynnika Nakamoto, no i ten ostatni mierzy poziom decentralizacji blockchaina, który w Polkadot pozostaje na wyższym poziomie niż w Ethereum, B N B Smart Chainie czy też w Cardano. No ale niestety pomimo wysokich parametrów i rozwoju sieci tutaj cena Polkadot spada i zbliża się do historycznych dołków. Podobnie wygląda sytuacja na Kusamie. I czekajcie, tutaj gdzieś, aha, tutaj jest wykres właśnie Polkadot. No i tu jest napisane, że jeżeli Polkadot spadnie tutaj właśnie poniżej tego wsparcia na pięć dziewięćdziesiąt siedem, no to może zmierzyć do dołku, dołka wszechczasów w okolicach trzech dolarów. Natomiast jeśli nastąpią wzrosty, no to pierwszym oporem będzie tutaj ta górna krawędź tego kanału na poziomie ośmiu dolarów, a później oporem będzie dziesięć dolarów. Natomiast na tutaj wykresie Kusamy widzimy klin zniżkujący. No i czekajcie, tutaj wsparcie jest na czterdzieści trzy piętnaście. Jeżeli tutaj, jeżeli będzie wybicie z tego klina, no to tutaj widzimy, że poziom oporu będzie na pięćdziesiąt pięć dwadzieścia pięć, a następnie poprzedni szczyt tutaj w, w obszarze sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt osiem dolarów. No a tutaj to, co ciekawe, mamy właśnie pokazane te współczynniki Nakamoto, jeżeli chodzi o decentralizację sieci. No i tutaj widzicie, że z tych sieci tutaj pokazanych największy współczynnik ma Polkadot na poziomie osiemdziesiąt dwa punkty, natomiast no tutaj nie ma żadnego podejścia do Bitcoina, który ma ten poziom siedem tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć. Także tutaj jeżeli chodzi o Polkadot i Kusamę. Natomiast Swift pokazuje, jak globalna sieć C B D C może stać się rzeczywistością i Swift po ośmiomiesięcznych eksperymentach stworzył projekt globalnej sieci cyfrowych walut banków centralnych. Według planu Swift tutaj działałby jako centrum tej sieci, no i łączyłby czternaście banków centralnych i komercyjnych z całego świata. No i tam gdzieś niżej też w artykule tutaj widziałem, że jest napisane, że może tutaj dołączyć właśnie jedenaście i pół tysiąca banków z całego świata, także widać, że tutaj no, cały czas dążą do wprowadzenia tego C B D C, no i już testy są na bardzo zaawansowanych poziomach, także tutaj no, ciekawe, kiedy te C B D C oni wprowadzą. Idziemy dalej i tutaj pytanie jest takie, jak będą wyglądały regulacje kryptowalut w Europie. No i tutaj jest pokazane, że znamy roadmapę. No i tutaj widzimy, że właśnie E S M A nakreśliła w dokumencie plan wdrożenia tutaj właśnie tej, tej MiCA. No i także regulator ostrzegł o ryzyku finansowym związanym z kryptowalutami. I, i czekajcie tutaj, o, tutaj właśnie ten dokument podkreślił, to jest właśnie bardzo ciekawe, że dokument podkreślił również, że badanie przeprowadzone przez europejskie organy nadzoru wykazało, że około dziewięćdziesiąt funduszy inwestycyjnych z siedzibą w Europie ma bezpośrednią ekspozycję na kryptowaluty, a oprócz tego ekspozycję pośrednią ma aż dwadzieścia kolejnych. Także tutaj widzimy, że właśnie fundusze inwestycyjne są tutaj no, zainteresowane i inwestują w kryptowaluty. Natomiast tutaj ten cały artykuł jest tak jakoś niespójnie napisany, że w sumie nie za bardzo tutaj wiadomo, o co chodzi z tą roadmapą i ten, także no, pewnie w jakichś kolejnych artykułach się poznamy więcej szczegółów.
Natomiast w tym artykule, artykule widzimy, że inwestorzy uciekają od złota i bitcoina, no i korelacja bitcoina ze złotem jest na rocznych maksimach. No i właśnie widzimy, że inwestorzy uciekają zarówno od inwestowania w złoto, jak i w bitcoiny. Tutaj przyciągnięci silnym dolarem i wysokimi rentownościami obligacji skarbowych. No a korelacja ze złotem właśnie osiągnęła najwyższy poziom w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. Natomiast Barclays patrzy pozytywnie na bitcoina, no i chwali firmę kopiącą bitcoiny, Core, no jakąś tam firmę. I tu widzimy, że właśnie brytyjski Międzynarodowy Bank z siedzibą w Londynie uważa, że największa z kryptowalut odbije się od dna tutaj w długim, jeżeli chodzi o długi termin. I tutaj właśnie pochwaliła w szczególności firmę tutaj wydobywczą, która zajmuje się wydobyciem bitcoina. No i akcje tego przedsiębiorstwa wzrosły we wtorek o dziewięć i pół procent w obliczu prognoz dotyczących możliwości odbicia na bitcoinie. Istnieją bowiem przesłanki, że ryzyko stabilności finansowej oraz oznaki spowolnienia gospodarczego zmuszą Rezerwę Federalną Stanów Zjednoczonych do zaprzestania agresywnego podnoszenia stóp procentowych. Także tak tutaj widzi to Barclays. Natomiast Fidelity uruchamia fundusz Ethereum Index Fund. No i widzimy, że właśnie ostatnio Fidelity Investments uruchomił nowy fundusz Ethereum Index, który zapewni swoim klientom ekspozycję na Ethery zgodnie z dokumentem tutaj złożonym przez tą firmę w S E C. No a nowy fundusz akceptuje minimalne inwestycje w wysokości pięćdziesięciu tysięcy dolarów i odnotował już ponad pięć milionów dolarów tutaj sprzedaży. Natomiast Bitwise uruchamia Metaverse E T F, tak, który obejmie ekspozycję na pięć kategorii spółek Web trzy. Natomiast Hugo Boss ogłasza własną linię N F T. No i pytanie jest zasadnicze, czy to jest e, przysłowiowy skok na kasę. E, czekajcie, i tutaj e, korekcja, kolekcja ta będzie zatytułowana Embrace Your Emotions e, i będzie zawierała tysiąc jeden plików N F T z animacjami trzy D. No ale tutaj właśnie można powiedzieć, że podobnych kolekcji jest na rynku mnóstwo, a samo zainteresowanie N F T-kami znacznie spadło w tym roku. No ale tutaj tej kolekcji będą towarzyszyły także fizyczne koszulki. W sprzedaży dostępnych będzie pięćset t-shirtów, z których każdy ma zawierać jeden ze znaków emocjonalnych oraz kod Q R połączony z aplikacją tej Snapchat Lens, która tworzy specjalny efekt wizualny. Dodatkowo posiadacze tych I N F T Otrzymają też dziesięć procent zniżki ważnej przez dziesięć miesięcy w sklepach Hugo Bossa na całym świecie. No ale w podsumowaniu widzimy, że to cieszy, że tak duże marki wchodzą do metaversu i zaczynają interesować się N F T-kami. Niemniej trudno, ym, trudno nie odnieść wrażenia, że są to wyłącznie akcje nastawione na szybki i łatwy zysk, ponieważ brakuje tutaj, e, ambicji, e, i tworzenia projektów, m, prawdziwie, e, unikalnych. No i tutaj, y, podsumowanie jest takie, że Hugo Boss mógłby się bardziej postarać. Natomiast pytanie jest takie, czy Nasdaq otworzy własną giełdę krypto. No i widzimy, że gdyby plotka na temat tego, że Nasdaq otworzy własną giełdę krypto, stała się faktem, byłaby to dla rynku nie lada gratka, no i taki ruch z pewnością przyciągnąłby do, e, tutaj, mm, no, masę nowych osób dysponujących znacznym kapitałem, co mogłoby dać, e, impuls do dużych wzrostów. No i tutaj na temat stworzenia własnej giełdy kryptowalutowej przez Nasdaq wypowiedział się ostatnio wiceprezes wykonawczy, e, firmy. No i powiedział on, że jesteśmy szczęśliwi, podejmując dyskusję na temat własnej giełdy krypto. Niestety teraz po stronie detalicznej rynek jest dość nasycony. Istnieje wiele giełd obsługujących bazę klientów detalicznych, także ciekawe, czy to nie wskazuje na tym, że oni chcieliby otworzyć taką giełdę dla właśnie instytucji, tak, dla instytucji finansowych i dla firm, czyli dla dużych graczy, a nie dla klientów detalicznych. W kolejnym tutaj artykule czytamy, że Bitcoin przewyższy inne aktywa, gdy sytuacja gospodarcza się poprawi i stabilność Bitcoina w trzecim kwartale może wskazywać na jego skłonność do osiągania lepszych wyników w późniejszym okresie. I tutaj Mike McGlone, starszy strateg do handlu tutaj towarami w Bloomberg Intelligence, uważa, że dwie najlepsze kryptowaluty osiągają lepsze wyniki niż inne aktywa, gdy gospodarka tutaj powraca do rozwoju. No i ten analityk powiedział, że Bitcoin może być na wczesnym etapie handlu i traktowany jak bezpieczne aktywa, takie jak obligacje lub złoto. A w ostatnim tutaj artykule, który dzisiaj dla Was wybrałem, widzimy, że znany analityk Bendik Norheim, tak, czekajcie, Bendik Norheim Shai, który prowadzi badania w Arcane, twierdzi, że Bitcoin może osiągnąć dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, jeśli wzrośnie powyżej dwudziestu dwóch i pół tysiąca dolarów. Tymczasem inny analityk z Arcane, Vetle Lunde, ma przeciwne przekonanie, ponieważ jest zdania, że Bitcoin będzie doświadczał ogromnej zmienności w nadchodzących dniach. No i on twierdzi, że Pomimo tego, że obecna zmienność Bitcoina jest na bardzo niskim poziomie, no to oczekuję, że waluta zostanie dotknięta ekstremalną zmiennością w obu kierunkach i powodem takiego oczekiwania i takiej zmienności jest to, że inwestorzy tutaj grają głównie na instrumentach z dźwignią. Także to wszystko, co miałem do, Wam do przekazania w dzisiejszym materiale. Dziękuję za jego oglądnięcie i wysłuchanie. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!